Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w drugim już odcinku serii Minecraft Farma. Witam was bardzo serdecznie ja, czyli yy, najgorszy farmer tego świata, jaki świat widział, ale po to jest ta seria, aby stać się najlepszym farmerem. Więc jeśli odcinek ci się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków, bo z tego co czytałem, widziałem komentarze, seria yy, Minecraft Farma spodobała wam się najlepiej. Więc jeśli chcecie jej więcej, to zostawcie cztery łapki w górę, aby kolejny odcinek pojawił się jak najszybciej. No i co? Wbijajcie na Instagrama i na Discord Team Kryser, zapraszam was bardzo serdecznie. No i co? Rozpocznijmy dzisiejszy odcinek. Moim celem, jak widzicie, nie jesteśmy u siebie ten... A, ogólnie zobaczcie, jak zobaczycie na taba, mogę wam nawet powiększyć. O, nie tutaj. Zobaczycie na taba, mamy jakieś cyferki, jakiś kolorowy exp mamy, ponieważ, moi drodzy, do serii, do takich serii jak Cops and Robbers, czy Minecraft Farma, czy no tych serii, które nagrywamy w Minecrafcie, powstaje mój autorski tekstur pack. To jest akurat ten pasek, jest z jakiegoś innego tekstur packa, bo niektóre tekstur packi biorę i je przerabiam. Jak widzicie, to jest skórzana tunika, co nie? Tylko ja jej zrobiłem przedłużane rękawy. Jeszcze będę musiał to dopracować, bo jak widzicie, jest to trochę za, za długie. Ale mam nadzieję, że zrobię bardzo dobrego tekstur packa i umożliwi nam trochę więcej możliwości w, w seriach, które robimy, na przykład Minecraft Farma czy Cops and Robbers. Na razie małymi kroczkami idę do sklepu z narzędziami, bo jak dobrze wiecie, nasze narzędzia się zaczynają kończyć, a ja nie mam narzędzi. No i tańce teraz. I już powoli idę sobie. Jak widzicie, z tych, jak widzicie, mam plecak, to jest modów na bronie, których używamy w Cops and Robbers, bo to jest ogólnie takie na y, apokalipsa zombie. Tamte pistolety, co używam na przykład w Cops and Robbers. Ale je... Ale tu jest plecak, więc zabraliśmy sobie do plecaka coś. Tutaj jest ogólnie y, tartak, ale my do tartaka nie idziemy. Czemu to jest w ogóle taka linia? Dobra, nie mniejsza. Ale już prawie dochodzimy. Może trochę przyspieszmy, goddammit. I ogólnie zobaczymy, no co będzie dalej. Więc jak mówię, no dużo rzeczy zmieniam w tym Minecrafcie, żeby było jak najlepiej. O, jest sklepik, no i kozaczek. Zobaczymy, jakie tu mają ceny, zobaczymy, co w nim w ogóle jest, jak o, jakiś taki bardzo fajny sklep, zaraz przy drodze.
Dobra. Dobry, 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 proszę pana. Dzień dobry, w ogóle... What the fuck? Okej, nie wnikajmy. Dobra, co tu mamy? Yy, czterdzieści, tu mam pięćdziesiąt, czterdzieści, łom mamy za pięćdziesiąt. Zestaw, a, tu jest jakiś taki typowo bagienny. O, tu jest jakiś roboczy, zestaw siedemdziesiąt tych. O, patrzcie, właśnie o tym mówiłem. Tekstur pack, który robiłem sam. Tymi akurat się inspirowałem z tego. Tym się akurat inspirowałem z pracami z internetu. To jest też mod. I tu reszta tych rzeczy to też jest mod. Zobaczcie, mam miarkę. To, to, to do końca sam nie wiem, co to jest. Mamy wiertarkę, rękawiczki, tu chyba już nic nie ma, ale jak zobaczyłem te ceny, to chyba postanowiłem chyba zdecydować się na kupno tych. No to ja, panie, wez... Czy to jest wszystko po czterdzieści? Nie, siekiera jest droższa. To osiemdziesiąt, pięćdziesiąt, to mam sto trzydzieści. No to ja wezmę cały ten setup narzędzi. Gościu, to ja wezmę ten cały, to całe. To będzie sto trzydzieści złotych. Dobra, sto trzydzieści spłynęło z naszej kartki papieru i mamy narzędzie zgodnie z umową, więc do widzenia, proszę pana. Na razie nic nie bierzemy, bo to, co chcieliśmy, mamy. Więc teraz małymi kroczkami musimy zacząć biec na naszą farmę, na naszą świetną wieś. Dokładnie, widzowie, tak? Yy, dobra, biegniemy, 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 biegniemy. Kurde, musimy na dniach zająć się jakimś pojazdem dla nas. Może koń? Wiecie, bo rolnictwo, ludzie też jeżdżą na koniach. A czemu by akurat nie konia sobie wziąć? Czy, nie wiem, pomyślimy nad tym, co dalej tu można robić. Jak widzicie, całe miasto żyje, bo to jest ogólnie mapa miasta, która jest też przeze mnie przerobiona. Więc docencie to, że w serii Minecraft Farma, jak i Cops and Robbers wkładam bardzo dużo pracy, żeby jakoś to wyglądało. To i pociąg, ale fajnie by było, jakby były ruchome pociągi. Nie, o, dobra. Biegniemy na farmę, która jest zaraz tutaj. Dobra, skok. Au, powinniśmy teraz sobie złamać nogę. A jak widzicie, już tam jest nasza piękna, cudowna farma, więc ja tam dobiegnę i się będziemy zaraz widzieć. Witamy na wsi, panie i panowie. Dobra, yy, idziemy wszystko zakwerować do naszego domu, które dzisiaj muszę coś z nim zrobić. O, drzewa urosły, patrzcie widzowie, tu nie urosło. Ym, tu rośliny też rosną. Czemu tu w ogóle nie ma nasion? Nie wiem, ale patrzcie, tu już urosło, koks. Jeszcze możemy raz. Tu w ogóle jest większość miejsc, gdzie tego nie ma. Co jest? Gdzie tu jeszcze nie ma? Tutaj, tutaj. Gdzie jeszcze nie ma? To możemy zaorać i już zużyjemy na naszą nową tą.
Póki co używajmy jeszcze tych starych, bo do, do samego końca, póki się one nie wyczerpią, ale na razie to możemy je odłożyć. Yy, to siano. Słomę mamy już pierwszą, kozak. Będziemy mogli zaraz myśleć nad chlebem. Tu też zaczyna dobrze rosnąć. Kozak, widzowie. Muszę sobie zjeść, ale muszę schować wszystkie te rzeczy, które mam przy sobie aktualnie. Zakwaterować. Ta woda nam się w ogóle nie przydała. O, zobaczcie, widzowie. Na tym moim tekstur packu jest na przykład takie łóżeczko super. Yy, teraz tak, muszę jeszcze zdjąć ten plecak. Nie widzieliście tego, jak zdejmowałem, ale zdjąłem. Mm, dobra. Yy. Dobra, na razie tyle. Teraz trzeba się zająć że jakimś polowankiem, bo potrzebujemy trochę mięsa. Więc patrzcie na to. Pięknie. Polujemy na owce. Ogólnie też trzeba ciuchy zadać, bo te są jakieś wieśniarskie, nie ukrywajmy. Dawaj, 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 dawaj. Bam. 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 Bam! To jest napad! Pięknie, widzowie, właśnie o to mi chodziło. Napadamy na owce poprzez... To są jakieś dzikie owce. Czemu one w ogóle nie reagują? Też na dniach, jak będziemy mieli trochę więcej tego drzewa, przydałoby się zaznaczyć granice naszej działki. O, wpadłem. Jaj! I właśnie, czy... Kurczakers! O, baby! Poczekaj, chłopie, poczekaj, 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 poczekaj. Nie uciekaj mi, please. Please, you can. Czy ja mam crafting table? No właśnie, nie mam. Muszę coś zrobić. Pyk. Nie udawajmy, już nie ukrywajmy. Zróbmy sobie, zróbmy sobie patyki, patyki i zabudujmy nią. I będziemy mieli... Nie, tak się robi furtkę, idioto. A! Bo mi kura ucieknie! Dobra. Kro... Nie uciekaj! Chodź tu. Na razie tak cię zrobimy. Już tak... Kurde. To jest nasze... Uciekła! O ty mendo! Wracaj tu! Kurde! Głupia siekiera, musimy... Czakers. Proszę nie bij mi.
Czy ja naprawdę zrobiłem za mało płotków? Proszę, kuro, nie decyduj się na ucieczkę. I zepsułem sobie jeszcze farmę dodatkowo, brawo! Kurczakers. Zostań, zostań. Tak! Mamy kurę. Mamy kuroka. I zepsułem sobie pół farmy, super. Yy, kurde, zepsułem przez to jeszcze pół farmy. A gdzie tu jeszcze zepsułem? Tutaj powinno być nasionko. A czemu tu? Co jest? Rośnie to jest ten. Dobra, robi się ciemno, ja już powoli nie widzę, bo jeszcze mi słońce tu nawala. Dobra, nie wiem, to sobie wezmę skąd to mam. Jak chcecie, możecie dać mu imię w komentarzu, będzie mi bardzo miło. Jak za mnie dacie imię, bo ja nie wiem, jak możemy go nazwać. Dobra, to tu posadźmy, chowajmy to i idziemy spać, bo... Dobra. Dobra. Nie mam nawet gdzie tej wełny schować. Dobra, może za chwilę pójdziemy nią gdzieś sprzedać jakiemuś sąsiadowi. Ale na razie idziemy spać. Cudowny poraneczek na naszej super farmie. A może dokończę to, co mówiłem, zanim zobaczymy tego kuraka. Trzeba zbudować z tego drzewa, które zdobędziemy, ogrodzenie naszej działki. Musimy nią ogrodzić, żeby wiadomo, no, ogarnąć trochę, trochę. Musimy zbudować kurnik dla tych kur. Zobaczcie, bo mamy już pierwszą, będzie, mamy już pierwszego kuraka. Dajcie imię mu w komentarzu, będzie mi na pewno miło. Musimy poczekać, może dajmy mu jakieś nasionko, czy ja coś mam, czy, albo jakieś tu słomka urosła, dobra. Masz, chłopie. Chłopie, chłopie, ty. O. Na razie masz tyle. A, dobra, muszę jeszcze to przypalić w piecu. Musimy sobie znaleźć jakąś ogólnie taką specjalne pomieszczenie do takich miejsc zrobienie, a osobny dom. Wiecie, bo nie wypada trochę w miejscu mieszkalnym przepalać takie rzeczy, robić takie rzeczy. Ogólnie będę to zbierać wszystko, jak to całkiem rośnie. To, że zbieram po kawałkach, to nie oznacza, że za chwilę będziemy to zbierać. I znowu wpadłem do tej głupiej rzeki. Przydałoby się pościnać trochę więcej drzew. Świnia. Dobra, zostawmy już tą świnię w spokoju. I ogr- ogrodzić cały nasz teren, bo teren idzie jakoś tutaj. Idzie tędy, tędy, tędy. I kończy się gdzieś tutaj, zaraz przy tym wejściu. I kończy się na tej górce. I to, do tej górki to jest cała nasza działka, więc jak widzicie. O, to już drzewo myślę, że możemy sobie zebrać. Muszę kupić nożyce, właśnie. Nie pomyślałam o tym, widzowie, ale nożyce są jeszcze potrzebne. Tu idzie właśnie nasza działka, jeszcze tu gdzieś idzie. No dobra, to sobie już posegregujemy. Możemy nawet zacząć trochę robić tego. Ale nie ukrywam, że może nam nie starczyć drzewa. O, ale właśnie skończyła mi się siekiera, więc biorę siekierę, naszą nową. Którą kupiliśmy na początku odcinka. Swędzi mnie twarz, kurde.
Gdzie ja tu schowałam resztę? Dobra. I teraz tak, połowę trzeba zrobić z tego patyki, resztę trzeba z tego płotki zrobić. Ja na pewno dobrze robię tak. Mamy szesnaście płotków. Teraz tak. Zacznijmy może odtąd. Pyk, raz. Wiem, że to mi nie starczy na ogrodzenie całej działki. O, dobra, może zrobimy tu. I teraz tędy. I nie mam już drewna. Dobra, może pozbierajmy te drzewa, które już nam urosły po poprzednim i zaraz zasadzimy je na nowo, trochę bardziej dalej. Żeby, wiecie, też nie przeszkadzały tutaj w naszym terenie. Plany. No teraz nam się nawet pojawiła kura, więc musimy zainwestować w jakiś kurnik. Na, na przykład go zbudować z drewna. Dobra, pyk. I znów chyba robię źle, bo robię furtki. Albym teraz był debilem, jakbym kliknął przez przypadek, że chcę furtki. Miał furtki zamiast płotków. Dobra, lecimy dalej. Mamy już taki prosty pyk. Dobra, to idzie jakoś tak ta działka, potem tędy i tu trzeba dalej dokończyć ten teren. Potem jeszcze tam, a to drzewo jeszcze jest nasze. No trzeba trochę ścinać to drzew. Te drzewa nie chcą w ogóle rosnąć, nie wiem czemu. Muszę jeszcze kupić nożyce. Dobra, na razie roboczo postawmy to tutaj, to postawmy jeszcze tutaj. Żeby robocze se stały, wiadomo. Tą kurę musimy tu na razie zostawić. Muszę pozbierać tą resztę tego, tej trawy pościnać, bo tylko ona tu przeszkadza, nic poza tym. Dobra, zjem sobie to. No i tak nie starczyło, więc zjem sobie jakieś świeże jabłuszko. No i pięknie, bum, cyk, cyk. Yy, dobra. Dobra, zjemy jeszcze trochę, weźmy trochę drzewa. Może zbudujmy jeszcze dzisiaj ten płot, żeby nie marnować, wiecie, czasu. osiemnaście płotków już, trochę za dużo patyków zrobiłem, dlatego. I tu trzeba się tego derta pozbyć. Dobra, mamy dodatkowe mięso. He. Ogólnie będzie trzeba kupić węgiel, bo samym drewnem trochę nie wypada palić, a drewno może się przydać na przykład na coś postawić. Przypaliło się, przypaliło się to wszystko. Ale będziemy mieli teraz jedzenia pod dostatkiem, że po prostu, dobra, chowam to do lodówki, bo to się może przydać jeszcze. A ja potrzebuję drzewa i nie mam drzewa. Czy ja mam jeszcze gdzieś... Nie, nie potrzebuję drzewa, tylko też łopatę. A gdzie ja mam tą nową łopatę? Ej. Czy ja jeszcze przypadkiem nie miałam nowej łopaty? I gdzie ona jest? Może... Czy mi się znów zdarzył taki lag jak na odcinku z Kapsa? Nie no, nie mam tu nic. Też nigdzie nie ma. Czy tu gdzieś jest? Tu nie ma też. Poczekaj, a w tej drugiej? Ej, gdzie jest ta łopata? Czy ja mam...
Czy ja zgubiłem? Naprawdę nie mam jej? Świetnie, nie mamy łopaty. Super, ale jestem idiotą. Będę musiał specjalnie albo od kogoś pożyczyć, albo specjalnie iść z powrotem tam kupić tą łopatę. Oj Boże, widzowie, co się odwala na tym świecie. Na razie w takim małym musisz mieszkać, wiem, ale niedługo będziesz miała piękną, wielką willę. I tu co się znowu stało? Jezu, straciłem łopatę, którą miał. Słyszę gdzieś szkieleta, którego nie powinno być. Dobra, nie, dobra, walę to. Zbier, zbierzmy jeszcze to drzewo. I dokończmy może ten płot z, ty, z tą ilością drewna, ile mamy. O, osiem patyków, no osiem to powinno zbyć na cztery, no i tak myślałam, że to będzie. No i dobrze myślałam, dobra, idzie to tak, tak. No i skończyła mi się łopata, super. A tamtą, gdzie nie wiem nawet gdzie mam. Świetnie. Dobra, jeszcze... Nie, dobra, to drzewo, to, to drzewo zostawmy. Zbierzmy to drzewo, chociaż, że to nie jest na moim terenie. Ale dobra, chust z tym już. Dobra, przeróbmy to na ostatnie drewno. I, ale i tak jest... Dobra, wiecie co, dokończymy ten płot w następnym odcinku. Zobaczmy, czy jeszcze za tą wełnę coś mogę dostać. Gdzieś tu od kogoś. Nie wiem, co się... Czemu wpadłem? Debilem jestem. Dobra, jeszcze tutaj. I chyba tutaj, widzowie, skończymy dzisiejszy odcinek, więc... Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, jeżeli wam się odcinek spodobał. Jeśli chcecie więcej, zostawcie łapkę w górę, suba, dzwona. No i co? Wpadajcie na Instagrama, cztery łapki w górę, aby był więcej odcinków. Jeśli chcecie więcej Caps Droppers, no i dzięki wam wielkie, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się, na razie, no i yo!